Witajcie kochani, z tej strony Wasz Soul Voice. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym nietrzymania moczu, a dokładnie w tym odcinku porozmawiamy na temat domowych sposobów na właśnie nietrzymanie moczu i cóż to takiego jest to nietrzymanie moczu. Oczywiście ten odcinek jest kontynuacją, więc zapraszam Was również do wcześniejszych odcinków. No cóż, nietrzymanie moczu, kochani, przypomnę, to częsta i powiedziałabym bardzo wstydliwa przypadłość. Dotyka głównie kobiet, ale również i mężczyzn. Jednak mężczyźni również są na nią, słuchajcie, narażeni. Na szczęście powiedziałabym, że istnieje wiele sposobów, które mogą Wam pomóc zminimalizować po prostu Wasz problem lub jednym słowem umożliwić na, nam tak jakby całkowite pozbycie się nawet tego problemu. I właśnie w tym celu konieczna jest konsultacja oczywiście przede wszystkim lekarska, bowiem nietrzymanie moczu to objaw niestety choroby. Inaczej mówiąc, powiedziałabym, że jest to taka informacja od naszego organizmu, że coś się z nim dzieje nie tak. Dlatego nie należy po prostu tego oczywiście bagatelizować. Lekarz może wskazać kilka, powiedziałabym, możliwych metod leczenia w zależności od rodzaju oczywiście stopnia waszego schorzenia. Niektóre z nich można swobodnie przeprowadzić, powiedziałabym, w domu. Jakie są, słuchajcie, te domowe sposoby właśnie na nietrzymanie moczu? Otóż, moi drodzy, wiele osób poleca ćwiczenie mięśni, które nazywa się Kegela metodą. To jest tak jakby jeden ze sposobów zachowawczego, powiedziałabym, leczenia. Chociaż najlepiej by ćwiczenia zademonstrował niestety nam fizjoterapeuta. Można oczywiście wykonać je samodzielnie w domu. Kolejną metodą może być biofeedback tak zwany. Cóż to takiego jest? To jest, mówiąc krótko, terapia tak zwana behawioralna, która dzięki zastosowaniu oczywiście specjalnej aparatury jest w stanie, kochani, wyrobić w pacjentach um, odpowiednie nawyki oraz, słuchajcie, umożliwić, inaczej mówiąc, zrozumienie, jak funkcjonują nasze mięśnie odpowiedzialne po prostu za procesy mikcji. Ten biofeedback zakłada umieszczenie w pochwie lub odbycie sond, które z kolei odbierają sygnały podczas właśnie ćwiczeń. Zaciskanie oczywiście mięśni dna miednicy. Dzięki temu osoby chore, mające problemy właśnie z tym schorzeniem, mogą monitorować przebieg ćwiczeń i oczywiście łatwiej nad nimi pracować. Kolejną z metod jest elektrostymulacja. Cóż to takiego, kochani, jest ta elektrostymulacja?
Mówiąc zwięźle, również jest to metoda, powiedziałabym, zachowawcza, która jednak wymaga takich bardziej specjalistycznych sprzętów. Niestety elektrostymulacja wprowadza się, inaczej mówiąc, w stan i występuje w sytuacjach, w których mięśnie są na tyle odnerwione, że chory nie jest, słuchajcie, w stanie samodzielnie wykonywać ćwiczeń. Impulsy wywołują zatem u nich skurcze, umożliwiające, powiedziałabym, wzmocnienie właśnie mięśni odpowiedzialnych za tak zwane zaciskanie i rozluźnianie zwieracza, inaczej mówiąc cewki moczowej. I kochani, ta elektrostymulacja, o której Wam e, przypominam, przynosi najlepsze efekty, gdy na przykład łączymy ją z tradycyjnymi metodami. Dlatego takie właśnie metody zachowawcze, które króciutko teraz e, Wam nadmieniam, są bardzo dobre, jeśli właśnie będziemy je łączyć razem z metodami tak zwanymi domowymi, o których Wam również zwięźle w miarę oczywiście opowiem. Na przykład, kochani, trening pęcherza można zaliczyć do metody zachowawczej, jak i zarówno do e, metody leczenia domowej oraz te metody, które Wam przedstawiłam, niby są zachowawcze, ale też możecie je wykonać sami w domu, oczywiście kupując odpowiednie sprzęty do tego lub po prostu stosując metody, które nie wymagają jakichkolwiek sprzętów. O co chodzi z tym treningiem e, pęcherza? Jak wspomniałam, właśnie jest to już jedna z metod leczenia domowych, które możemy przeprowadzać zupełnie sami, którą poleca się przede wszystkim osobom z naglącym tak zwanym nietrzymaniem moczu i dokładnie o tym Wam opowiem po prostu troszkę później. Przede wszystkim dieta, kochani. Nietrzymanie moczu może być spowodowane także, e, chciałam tutaj jeszcze nadmienić, otyłością Waszą na przykład. E, dlatego, kochani, e, odpowiednia, słuchajcie, uważam, dieta jest e, również zalecana jako jeden z elementów e, leczenia również i zachowawczego. To tak w ramach takiej wstawki. Wspomnę jeszcze, kochani, o takiej metodzie, która się nazywa toksyna botulinowa i stosuje się ją u osób właśnie z naglącym tak zwanym nietrzymaniem moczu, no i z tym ogólnie rzecz biorąc problemem. Wtedy nie są osłabione mięśnie dna miednicy, lecz słuchajcie, jakby to powiedzieć, Na, są po prostu nadaktywne mięśnie pęcherza, może tak to ujmę. Dlatego, słuchajcie, jednym ze sposobów minimalizowania, powiedziałabym, objawów nietrzymania właśnie moczu jest ostrzykiwanie się właśnie taką toksyną y, botulinową, czyli inaczej mówiąc botoksem. Ma to na celu przede wszystkim taki paraliż, słuchajcie, mięśni, dzięki czemu uczucie nagłego takiego parcia jest po prostu zablokowane. Metodę tę łączy się oczywiście z treningiem pęcherza i wtedy bardzo dobrze może pomóc. Jest jeszcze oczywiście z metod zachowawczych leczenie farmakologiczne. Wprowadzane jest również w przypadku oczywiście naglącego nietrzymania moczu przede wszystkim. Farmakologia nie jest, wiecie, w stanie wyleczyć chorego niestety, jednak uważam, że może zminimalizować częściowo w ogóle to parcie, dzięki właśnie czemu umożliwia ona, jakby tu ująć, zachowanie kontroli, wiecie, nad waszym pęcherzem. I w tym celu stosuje się leki różnego rodzaju, antycholinergiczne przede wszystkim, takie jak chociażby oksybutynina, solifenacyna czy też na przykład darifenacyna. Do tego jeszcze króciutko wspomnę o leczeniu operacyjnym, ale to tak dla waszej ciekawości. Jeśli chodzi o leczenie operacyjne, jest ostateczną metodą tak jakby leczenia nietrzymania moczu w ogóle i lekarz może zaproponować operację na przykład w sytuacjach, w których leczenie właśnie zachowawcze i domowe i farmakologiczne nie przyniosło, słuchajcie, żadnych skutków i nietrzymanie moczu jest bardzo nasilone oraz nastąpiło tak jakby po zabiegach prostaty na przykład lub współistniejących czy też współwystępujących z chorobami neurologicznymi. Wśród na przykład metod operacyjnych najczęściej jest operacja burcza, tak zwana, która stabilizuje właśnie waszą cewkę moczową i ogólnie mówiąc cewkę pęcherza, a metoda T V T z wykorzystaniem właśnie taśm pomaga. To tak pokrótce w ramach, kochani, wstępu. Myślę, że się szybko uwinęłam. A teraz, kochani, zmiana, powiedziałabym, nawyków żywieniowych jeszcze jest bardzo ważna i nietrzymanie tutaj nadmienie moczu może być spowodowane, tak jak wiecie, waszą otyłością i nadmiar właśnie waszej masy ciała może zwiększać tak jakby ciśnienie w waszej jamie brzusznej, a to z kolei może wpływać na ciśnienie w waszym pęcherzu moczowym i z kolei powiedziałabym, że wpływa na ruchliwość mm, waszej cewki moczowej. I skutkiem zaś jest tego wysiłowe takie właśnie nietrzymanie moczu. No cóż, zdrowsza dieta. Cóż jeszcze o tej diecie? Zmniejszenie przede wszystkim, słuchajcie, porcji żywieniowych bardzo dużo pomoże. Przy jednoczesnym oczywiście zwiększeniu ich częstotliwości, miejcie to na uwadze w ciągu dnia, może Ci na przykład bardzo pomóc w zmniejszeniu przede wszystkim jeszcze dodatkowo masy ciała i już pięć procent niższa waga, słuchajcie, może aż o pięćdziesiąt procent zredukować ilość e, sytuacji, w których dochodzi właśnie do nietrzymania moczu, więc wszystkim osobom z nadwagą przede wszystkim, jeśli zawodzą Was jakieś inne sposoby lub nie wiecie co zrobić, zadbajcie przede wszystkim w tym samym czasie o zminimalizowanie Waszej wagi i doprowadzenie swojego ciała i organizmu do tak zwanej normalnej sylwetki bez nadwagi. No cóż, jeszcze muszę wspomnieć o ograniczeniu spożycia oczywiście alkoholu i kawy, bo nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę. Otóż, moi drodzy, o co chodzi z tą kawą i z alkoholem? Nie chodzi o całkowite odstawienie oczywiście tych używek, ale ich, słuchajcie, ograniczenie. Zarówno alkohol, jak i kawa oraz oczywiście napoje, które zawierają kofeinę, typu cola, napoje energetyzujące, yerba mate chociażby, mogą działać drażniąco na wasz pęcherz moczowy i nasilać właśnie objawy tego nietrzymania moczu, czyli parcia. Nietrzymanie jeszcze moczu, choć samo w sobie jest niegroźne, nieleczone niestety musicie pamiętać, że może prowadzić do powikłań natury psychicznej, emocjonalnej, no i oczywiście fizycznej, w tym również do depresji. Tu na to zwracam uwagę. Nieleczone nietrzymanie moczu może też, kochani, doprowadzić Was do zapalenia dróg rodnych lub układu moczowego, a także jeszcze pojawienie się wyprysków skórnych krocza chociażby. I niezależnie więc od tak jakby stanu nasilenia się tej dolegliwości, pierwszą rzeczą, o jaką należy zadbać, jest wizyta u urologa przede wszystkim i im szybciej skorzystacie z jego pomocy, tym będzie Wam łatwiej uwolnić się od oczywiście tej uciążliwej przypadłości. I jeszcze, kochani, chciałabym wspomnieć o tak zwanych zasadach oddawania moczu. Choć oczywiście to oddawanie moczu, czyli inaczej mówiąc mikcja, jest podstawową <laughs> naszą czynnością, którą oczywiście wykonujemy każdego dnia, nawet wręcz kilkanaście razy na dzień i okazuje się, że nie zawsze niestety robimy to prawidłowo. Podczas bowiem korzystania z toalety należy pamiętać o poprawnej postawie. A czy każdy z Was Jak idzie do toalety robić siusiu, myśli o postawie? No właśnie. Czyli co mam na myśli? Przede wszystkim prostych plecach. Pamiętajcie o tym, ponieważ zgarbienie się podczas siedzenia na toalecie i siusiania wpływa na pozycję pęcherza, przez co swobodny przepływ jest niestety utrudniony. Dodatkowo, co jest ważne, pod żadnym pozorem nie wolno przerywać mikcji lub wykonywać jej, tak jakby to ująć, na siłę. Pamiętajmy również, że oddawanie moczu na tak zwany zapas, czyli na przykład, co mam na myśli, przed wyjściem do sklepu, pomimo braku tak zwanej potrzeby waszej, również może mieć, słuchajcie, i tak jakby prowadzić może do pojawienia się problemów z waszym pęcherzem. I to chcia-, na to w szczególności właśnie chciałam zwrócić Wam jeszcze uwagę. Oddawanie moczu oczywiście wbrew pozorom nie jest procesem, którego nie da się źle wykonać. Okej. Przeciwnie, często powielane błędy to jest na przykład wizyty w toalecie na zapas lub przerwanie strumienia moczu może doprowadzić do pojawienia się w przyszłości problemów właśnie z mikcją. Domowe właśnie sposoby leczenia nietrzymania moczu w dużej mierze polegają na zapobieganiu, słuchajcie, oraz tak jakby przyswojeniu, przyswojeniu, ujęłabym to tak, zdrowych nawyków, które pozwolą nam na zdobycie i zadbanie o stan mięśni dna właśnie miednicy i naszego pęcherza. Myślę, moi drodzy, że to była taka dość ważna stawka, wszystko, co mi się przypomniało, co chciałabym Wam nadmienić i powiązać właśnie z tymi naturalnymi metodami. Słuchajcie, przede wszystkim jedzcie żurawinę i pijcie ziółka. No to tak na szybko. Sok, kochani, z żurawiny, podobnie jak przetwory, czy też suszone lub świeże owoce, ochraniają nabłonek dróg moczowych. Przeciwdziałają, słuchajcie, stanom zapalnym i przede wszystkim regulują odczyn moczu. Sok zapobiega również wytrącaniu się kryształów soli mineralnych, chroniąc przed kamicą. Regularne spożycie soku z żurawiny daje również dobrą, słuchajcie, ochronę przeciwko bakteriom odpornym na tak zwane antybiotyki. I właśnie ze względu na zjawisko uodpornienia się tych bakterii na antybiotyki, żurawina staje się coraz bardziej uznaną, słuchajcie, i polecaną metodą tak zwaną alternatywną, czy też alternatywnej kuracji dróg moczowych. Można żurawinę kupić na stronach internetowych lub w sklepie. Myślę, że z tym nie będziecie mieli problemu. Profilaktycznie bardzo dobre efekty przynosi również picie herbatek i, no wiecie, naparów ziółek, czyli ziół leczniczych. Najlepsza będzie w tym przypadku herbata z przywrotnika pospolitego oraz palmy karłowatej.
Zewnętrznie warto również regulować i regularnie tak jakby stosować wyciągi z tasznika, który wcieramy w okolicy na przykład pępe-, pęcherza, poprawiając napięcie właśnie mięśniowe. Sprawdzają się też, wiecie, ciepłe płukanki, powiedziałabym takie półkąpiele. Chodzi mi o takie półkąpiele ze skrzypem na przykład, krwawnikiem czy też solą kuchenną i bardzo Was proszę, miejcie to na uwadze. Zapraszam na dalszą część w kolejnym odcinku. Cześć!